Au, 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 au! O, skubana, jak mnie ucięła. Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokazać kawałek, a nawet bym powiedział kawalątek entomo i arachnofauny, którą możemy spotkać w Bieszczadach. I tak, jest środek majówki, a ja właśnie jestem pośrodku niczego. To jest głusz totalna, koniec świata i jest to maleńka miejscowość o nazwie Mików, którą ja uwielbiam całym swoim sercem. Jestem tutaj nie pierwszy, nie drugi i nie trzeci raz i pomimo tego gąszczu majówkowego, który najechał te piękne, choć wydaje mi się troszeczkę niedoceniane góry, jakimi są Bieszczady, to tutaj jest absolutnie pusto. Serio, spotkałem dosłownie 3 osoby, a jestem tu od godziny. Dlatego też uwielbiam to miejsce, bo jest cisza, spokój, nikt tu nie przyjeżdża, nie ma zasięgu i można w spokoju sobie podziwiać robale. No i właśnie a propos robali, to ja przyszedłem stamtąd, a kieruję się tam, ponieważ tam jest taki skład drewna i wydaje mi się, że uda mi się pokazać różne ciekawostki, które tutaj można napotkać. Co prawda jest majówka, czyli początek maja i to implikuje fakt, że jeszcze tutaj nie ma tej pełnej obfitości różnego rodzaju pająków i owadów, które możemy spotkać na przykład w czerwcu. Ale mimo to wydaje mi się, że coś ciekawego uda nam się znaleźć, także zaczynamy. O, mamy już pierwsze znalezisko. Nie, nie, nie. Tylko zaraz odleci. O, widzicie? Czy nie widzicie? Nie, jest za jasno. Znalazłem <laughs> prześwietnego chrząszcza, który jest arcyładny, jak się mu makro zrobi i który potrafi normalnie skakać. I teraz patrzcie, co się stanie. <laughs> Jak się go odwróci, to on ma taki, nawet nie chcę mówić, że to jest mechanizm, tylko taki zatrzask na spodzie ciała i to umożliwia im odwrócenie się właśnie w taki skokliwy sposób, jeżeli zostaną przewrócone na plecki. I spróbujemy to nagrać w slow-mo. Co wy na to? W ogóle ten chrząszcz jest arcypiękny. On należy do rodziny sprężykowatych. Cała nazwa tej rodziny właśnie odnosi się do takiego klikania. Tylko że zaraz podejrzewam, że mi odleci. Mamy tutaj też jednego z najpopularniejszych polskich motyli, czyli Inachis io, czyli rusałka pawik. No, pokażesz nam tę pawioczka? No pięknie. Skoro był skaczący chrząszcz i widzicie tutaj całkiem ładny skład drewna sosnowego, tam w ogóle jest drewno bukowe, do którego zaraz przejdziemy, to myślę, że jest dobra okazja, żeby <laughs> pokazać wam, jak wygląda prawdziwy kornik, bo być może część z was w ogóle nie wie, jak wygląda kornik, a tutaj mamy przykład pięknego kornika i zaraz wyciągniemy obiektyw turbo makro i pokażę wam, jak ten dziad wygląda z bliska. No to przyjrzyjmy się z bliska panu kornikowi, który wygląda tak. No i jak sami widzicie, to są takie śmieszne, nieporadne stworki z bardzo ciekawym urzeźbieniem pokryw z tyłu, jakby mają takie wcięcie i w ogóle potem można <laughs> rozpoznać różne gatunki korników, których swoją drogą w Polsce jest sporo gatunków, znaczy sporo gatunków chrząszczy z tej rodziny. No i tak to właśnie wygląda, no ojej, i spadnie zaraz, no bez kitu, że spadnie. Ja tu muszę go asekurować, bo normalnie, zobaczcie, zobaczcie co on robi.
Jak takie coś przetrwało w naturze? No i spadł mi na rękę. Jest niesamowite, że takie coś może przeżyć. Czajcie, to po prostu spada z drewna. Zero kontroli. No może poleci nawet. Bo korniki normalnie potrafią latać. To też jest dobra ciekawostka. Oj, chyba jednak nie. Chyba koleżka sobie chce po prostu pójść. No dobra. Zostawiamy kolegę kornika i idziemy dalej. Chociaż dla leśników to tak średnio kolegę. No ale nic. Ale tego drewna tutaj przygotowali. To jest normalnie raj dla takich osób jak ja, bo mnóstwo owadów ściąga do tego drewna i tutaj można naprawdę fajne cuda znaleźć. To jest, moi drodzy, chrząszczyk z rodziny Lycidae, mały czerwony. Bardzo fajne. One są takie śmiesznie miękkie i takie w ogóle płaskie. Zabawne chrząszcze. Wow! Ale ekstra! Wiecie, co to jest? Ja zaraz wyciągnę makro i wam pokażę. Słuchajcie, to jest wielbłądka. To jest taki owad, który ma bardzo długą szyję. Od tego jest nazwa, ale super. Ja nigdy wam jej nie pokazywałem na filmie, bo nigdy nie była ona tak wyeksponowana i w ogóle znaleźć jej nie mogłem. A tu proszę, no dobra. O i tak właśnie wygląda wielbłądka i przez to swoje długie przedplecze, które jest praktycznie długości głowy, no zyskała takie miano. Tutaj mamy dwie pary skrzydeł i one, z tego co pamiętam, są drapieżne. A samice w ogóle, to jest samiec, one, słuchajcie, mają pokładełko, które wygląda totalnie jak żądło. No ale tutaj jest samczyk, widzimy, że nie ma właśnie żądła, znaczy pokładełka. No i tak ona wygląda. Jakbyśmy ją tak trochę tytnęli, to co się stanie? O, żyje. No fantastyczny owad, powiem wam. O proszę, a co tutaj tupta? To jest, moi drodzy, ryjkowiec. O, jak się skulił. No, ryjkowce są super. Cała ta rodzina ma właśnie głowę uformowaną w takiego ryjka. Więc są mega śmieszne. I to też jest, z tego co pamiętam, szkodnik, bo to jest ten szczeliniak sosnowiec, on się bodajże po polsku nazywa. I one się tak bardzo przyczepiają do ciała. Przezabawne stworki ogólnie. O, spadł. Bardzo szkoda, że nie jest tak mniej więcej, ja wiem, miesiąc później, bo wtedy tutaj by była masa chrząszczy z rodziny kózkowatych i między innymi byłyby na przykład żerdzianki. A żerdzianki, które skąd inąd wiem, że tu występują, bo widziałem je w latach ubiegłych, to są takie całkiem sporej wielkości chrząszcze, gdzie samce mają niesamowicie długie czułki i one wyglądają przekozacko, tylko że no właśnie jest jeszcze na nie troszkę za wcześnie. Oczywiście już jestem cały w żywicy, bo na tych sosnach tutaj się bawiłem. Przez przypadek wylądował na mnie chrząszcz właśnie z rodziny kózkowatych, tylko z rodzaju Pogonocherus. I widzicie, one mają właśnie takie długie czułki. No to żerdzianki mają jeszcze dłuższe, no i żerdzianki są duże, bo ten to ma tak, nie wiem, z centymetr długości, co trochę mniej. Słuchajcie, jakiego znalazłem przecudnego skakuna. To jest nieprawdopodobne, jaki on jest gruby. Znaczy mam podejrzenie, że jest to samica, która będzie składać jajka, ale no jakie to jest cudo śmieszne. No patrzcie na to, co za gruby ziomeczek. Że ona się ledwo rusza i tak śmiesznie poradnie skacze.
No jaki jest cudny. Dobra, skakuna zostawiamy i idziemy szukać dalej. Ogólnie takim symbolem owadzim, jeśli chodzi o Bieszczady, jest oczywiście nadobnica alpejska. To jest taki całkiem spory, dość rzadki, znaczy w skali kraju bardzo rzadki, bo występuje tylko tu, chrząszcz niebiesko-czarny. Natomiast żeby takiego chrząszcza spotkać, znaczy nadobnicę, to trzeba tutaj przyjechać w Bieszczady tak we wrześniu, bo ona jest późnoletnia. No i niestety tym samym nie ma szans, żeby jej spotkać tutaj teraz. Ale nic nie szkodzi, bo właśnie znalazłem mrówkę, która ciągnie motyla. Czajcie to? Całego motyla. Normalnie jest motyl i mrówy go ciągną. To jest motylek z rodziny Hesperidae, czyli z rodziny powszelatkowatych i on się nazywa Erinnyis tages. Nie pamiętam, jaka jest polska nazwa, w każdym razie no tutaj <laughs> padł ofiarą mróweczek i jest ciągnięty do gniazda. Wow, w ogóle ile teraz się mrówek nim zainteresowało. No bo wiecie, duża zdobycz, no to trzeba ją ogarnąć. <gasps> Ale tutaj przepiękny skakun siedzi w centrum kadru. O matko, jakie cudo, jaki on jest ładny. Nie no, tutaj to jest teraz pospolite ruszenie. Zobaczcie, co się dzieje. Mrówy się wyroiły. Ale ten skakun, no to jest cudeńko po prostu. Naprawdę jeden z ładniejszych, jakie widziałem w Polsce. Spójrzcie tylko na to. No niestety, skakun gdzieś spylił, ale za to możemy wrócić do motyla i mrówek, bo tutaj też go obrabiają ostro. Tutaj siedzi rębacz szary. To jest taki bardzo pospolity chrząszcz, również z rodziny kózkowatych, z tym, że one są, no nie mają takich czułków jak ich niektórzy kuzyni, ale ładny chrząszczyk. To tak jeszcze totalnie na sam koniec znalazłem martwego karaczana. Nie mam pojęcia jaki gatunek, ale no normalnie martwy karaczan. Czyli jak widzicie, tutaj też występują. Znalazłem jeszcze jednego takiego grubego skakuna, ale ten jest łomatko. Ta jest chyba jeszcze grubsza. Jak ja uwielbiam te pająki, no to jest coś niesamowitego. Może to jakiś atulus jest albo... Naprawdę ciężko powiedzieć. No, skoczysz czy nie? O, tak jest.
To teraz ciekawostka. Jeżeli kiedykolwiek wybierzecie się w Bieszczady w maju, to bardzo prawdopodobne, że na swojej drodze i to nawet na bardzo popularnych szlakach spotkacie takiego oto jegomościa. I jest to ryjkowiec, jak już wiecie z tego filmu, ponieważ również wyposażony jest w ten charakterystyczny ryjek. Co więcej, jest to największy gatunek ryjkowca, jakiego możemy spotkać w Polsce, a nosi nazwę rozpucz lepiężnikowiec. I akurat Bieszczady są o tyle fajnym terenem, że jest tam bardzo, ale to bardzo pospolity. Ja w przeciągu tych kilku dni spotkałem ich kilkanaście, o ile nie kilkadziesiąt, i można je spotkać dosłownie wszędzie, nawet na środku drogi.
Larwa chruścika. O, jest.
I teraz się przyczepi i sobie będzie szła.
Z domkiem.
Tak, no bo to jest jej domek, ona sobie tak buduje te domki. No jest ich dużo, bardzo dużo. No i z tego właśnie się wylęgają widelnice.
To jeszcze a propos szukania pająków w Bieszczadach, bo jak ktoś sobie pomyśli, pojadę w Bieszczady szukać pająków, co swoją drogą jest dosyć ciekawym myśleniem i na przykład ja tak myślę, no to jest taki protip, że tych pająków można znaleźć setki i tysiące i ten protip jest bardzo prosty, a polega on na tym, że znajdujecie wodę. I tutaj ja w ogóle jestem w takiej totalnej, może nie głuszy, bo tam zaraz jest droga, natomiast jestem tutaj sam, bo trzeba przejechać przez bród, żeby się tu dostać i tutaj nie ma absolutnie nic, a okolica jest przepiękna. No i właśnie tutaj sobie płynie taki elegancki strumyk i słuchajcie, na tym strumyku jest tyle pająków. Tam to wszystko, co się porusza na tym jasnym kamieniu, to są pająki. Tych pająków jest tu naprawdę multum. To wszystko są pająki oczywiście z rodziny Lycosidae i zaraz je wam pokażę, bo są bardzo ładne. Natomiast faktycznie jest ich tutaj mnóstwo. No i tak jak mówię, jeżeli chcecie znaleźć pająki, znajdźcie wodę i tam będą pająki.
No zobaczcie, ile ich tu siedzi. Jeden, drugi, tu jest trzeci. To są tylko dwa kamienie. O, a tutaj, proszę Państwa, mamy oczywiście larwę chruścika. Tak wyglądają larwy chruścików. To są takie bardzo delikatne, latające owady, które swoje larwalne życie spędzają w wodzie. Ja już je Wam pokazywałem w Mikowie, natomiast tak ona właśnie wygląda. One sobie tutaj tak chadzają. <laughs> I to, co mają przyczepione z tyłu, to są różne fragmenty i elementy znalezione w rzece. I normalnie budują sobie taki domek, żeby chronić swoje mięciutkie ciałko. Oj, tu są jeszcze jakieś inne dziwne rzeczy. Przeciekawe stworzonka. O, ten koleżka się ładnie ustawił, tylko że jest bardzo ciemno i oczywiście nic nie widać. Znaczy, bo słońce jest akurat tak, że ma cień na gębie.
Ja sobie tutaj siedzę tak elegancko nad potoczkiem i wypatruję pająka, który ma zielony kokon. Bo normalnie te pająki, które właśnie tak siedzą na tych kamieniach, to samice tych pająków mają kokony, które podwieszają pod sobą, to co już widzieliście. Natomiast one czasami mają takie bardzo ciekawe zielone zabarwienie. Te kokony w sensie, nie? Uuu, a tego nie zauważyłem wcześniej. Słuchajcie, patrzcie. Tu są moje nogi, a tutaj jest kępka krzaków i nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj jest fantastyczna pajęczyna. O, teraz widać na tle mojej ręki. I siedzi pająk. Pająk z rodziny chyba kwadratnikowatych. I już wam pokazuję, jak on wygląda, bo jest przegenialny. O dobra, udało mi się złapać ostrość. No to tak wyglądają właśnie pająki z rodziny kwadratnikowatych. One są takie bardzo wydłużone i przez to swoje specyficzne ułożenie odnóży podczas spoczynku wyglądają na jeszcze dłuższe. No i ich tu jest dosyć sporo, a są bardzo ładne. One w ogóle przypominają trochę tygrzyki od spodu, bo też mają takie żółto-czarne zabarwienie. A jakby tak tego pająka spróbować nakarmić? Słuchajcie, ja tu mam taką, nie wiem, czy to będzie widać, maleńką muchówkę, o właśnie. Jakby ją wrzucić mu w sieć, to może by zjadł. No złapiesz, złapiesz. Będzie, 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 będzie. Yeah. O, najlepiej. Ale to się ekstra nagrało.
O, a to jest to, o czym mówiłem a propos tych zielonych kokonów. Nie wiem, czy obiektyw to odda, ale normalnie w centrum kadru jest samica pająka, która ma pod sobą właśnie kokon pełen jajek. No i ten kokon jest, słuchajcie, normalnie w kolorze zielonym. Takim dziwnym, miętowo-zielonym. Niesamowite. Mega fajne. Dobra, chyba czas spadać. Tak mniej więcej wygląda teren, po którym się poruszam. Tam mam autko. No i dobra, to idziemy powoli. O, uwaga, proszę Państwa, mamy kolejny gatunek skakuna. Czwarty albo piąty podczas tej wyprawy. Może nawet szósty. Widzicie, jak sobie popyla? Tutaj tych skakunów jest dużo i jest dużo gatunków, więc zrobimy makro i może uda się odgadnąć, bo generalnie oznaczanie skakunów wcale do takich prostych nie należy. To teraz tak, trzeba zrobić, żeby autem nie wylądować w rzece. To by było bardzo miłe mimo wszystko. O, i my sobie tutaj cyk. Bardzo ładnie. Ło, trochę telepie. Trochę się zatentegowaliśmy. Ło. Dobra. No i rzeka przejechana.
Moi drodzy, teraz już jestem typowo w Parku Narodowym i zobaczcie, jaką przedziwną dżdżownicę znalazłem. Nie wiem, co to jest za gatunek, bo na pierścienicach to ja się znam no mega słabo, ale no ona jest dziwna i żyje w drewnie, co jest też dosyć osobliwe jak na dżdżownicę. Dziwnie wygląda, bo na pewno te pierścienie są bardzo uwidocznione. No, schowasz się cała? Prześwietne.
Moi drodzy, zrobiłem małą roszadę i jak widzicie, nie jesteśmy już w Mikowie, tam gdzie byliśmy, tylko jesteśmy w Smereku, tutaj gdzie mam nocleg. No i tutaj jest rzeczka. A jak jest rzeczka i są kamienie, to można poszukać takich pająków, które nazywają się wymyki. I jak się okazuje, tutaj są. I te wymyki na tle innych pająków z rodziny Lycosidae, czyli pogońcowatych, <laughs> robią konkretne wrażenie. I właśnie widzę, jak mi samica z kokonem tutaj innego pająka pomyka, także zaraz wam to wszystko postaram się pokazać, o ile mi nie ucieknie. No i całość wygląda tak, że tam jest takie troszkę zamulone jeziorko, tam sobie można zejść i tam są pająki. Natomiast tutaj przed chwilą dosłownie mignęła mi samica, jest jakiegoś pogońcowatego, nawet dwie, słuchajcie, z kokonem, bo ich jest tutaj naprawdę dużo. Tam widzicie, w centrum kadru jest kolejna. No i właśnie może by udało się ją nagrać jakoś fajnie. Zresztą one są mega szybkie, ale podejrzewam, że nie będzie problemu. O, i to jest mega charakterystyczne dla tych pająków, że one noszą kokon pod odwłokiem i normalnie sobie z nim popylają, znaczy samice. Więc jak sami widzicie, występuje tutaj ich dość sporo, natomiast to są wszystko te małe. A możemy tutaj spotkać, tak jak wspomniałem również, takie pająki, które będziemy nazywać wymykami. I takiego jednego pająka udało mi się złapać, on jest wyraźnie większy i to jest dorosły samiec. Samica jest jeszcze większa. I jak sobie takiego pająka wypuścimy tutaj, Oj, wszedł na mnie. Kolego. On jest też mega szybki, natomiast jest absolutnie przepiękny. To są jedne w ogóle z większych polskich pająków. I nie no, nie uciekaj, mordo.
O, i tu jest to miejsce. Widzicie, tu jest tak troszkę syfu, ale są kamienie. Z tym, że to, co widzieliście, to był dorosły samiec, a jakbym znalazł samicę, to mógłbym wam pokazać, jakie one są ogromne w porównaniu do innych pająków z tej rodziny. I pomimo tego, że te pająki są ogromne i występują w Bieszczadach, to nie jest tarantula ukraińska. Jeszcze nie jest potwierdzone występowanie tarantuli ukraińskiej w Polsce. Ja też nie znam stanowiska. Słyszałem, że ponoć ktoś znalazł, ale to wiecie, tak wszystko jest takie o kant dupy, że tak <laughs> brzydko powiem. I jeszcze nie ma udokumentowanego stanowiska tego właśnie gatunku, czyli Lycosa singoriensis. Jeżeli będzie, to oczywiście ja wam o tym powiem. No to przejdźmy w końcu do tego, co najbardziej was interesuje, czyli do użądlenia, bo takowe miało miejsce i nie, to nie jest clickbait. Zresztą zobaczcie, a raczej usłyszcie sami.
Au, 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 au! O, skubana, jak mnie ucięła. Ej, normalnie mnie pszczolinka ucięła. Co za menda mała. I to bolało.
Czajcie akcję, ja tu sobie pszczoły nagrywam, normalnie pszczoły miodne i nagle czuję takie ukłucie w bucie. I co się okazało? Okazało się, że ukuła mnie, znaczy użądliła mnie normalnie pszczolinka. Ja miałem trochę atak paniki, bo ja jestem uczulony na melitynę, czyli na główny składnik jadu pszczelego, ale one się chyba różnią gatunkowo. I mnie tak szczypie teraz, ale najwyżej mi noga spuchnie, bo ogólnie po pszczołach to puchnę jak balon. No nie spodziewałem się, nie, że to takie mędy będą. No i dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, wydaje mi się, z tej dzisiejszej wycieczki w Bieszczady. Mam nadzieję, że coś ciekawego wam pokazałem. Wiecie, jak wygląda kornik, wiecie, jak wyglądają inne zwierzątka, które można tu znaleźć. Nawet karaczan się znalazł. I mogę wam obiecać, że to na pewno nie jest ostatnia wycieczka w Bieszczady na tym kanale. Nie wiem, czy następna będzie w tym roku, czy następna będzie w przyszłym roku. Zobaczymy. Tymczasem żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym filmie. Hej!